Oferta jest skierowana do tych pielęgniarek i pielęgniarzy, którzy mają średnie wykształcenie i którzy chcieliby podnieść kwalifikacje zawodowe. Co ważne, studia są bezpłatne, a oprócz teorii część zajęć odbywać się będzie w placówkach medycznych.
W ubiegłym roku z podobnego programu skorzystało pięćdziesiąt osób. Wówczas oferta studiów pomostowych dla pielęgniarek i pielęgniarzy spotkała się z dużym zainteresowaniem. W tym roku również udało się otrzymać dofinansowanie z Ministerstwa Zdrowia w kwocie ponad trzystu osiemdziesięciu tysięcy złotych. Umożliwi to darmową naukę stu osobom.
Są to pieniądze pochodzące głównie z Unii Europejskiej, z F S u, kapitału ludzkiego, przeznaczone na dokształcanie pielęgniarek, czyli tych pań, które uzyskały, są pielęgniarkami, pracują zawodowo, ale nie mają wyższego wykształcenia, czyli nie osiągnęły, nie uzyskały tytułu zawodowego, przynajmniej licencjata i oczywiście wyżej.
Rekrutacja już się rozpoczęła i potrwa do dwudziestego września. Do tego czasu trzeba złożyć komplet dokumentów. Formularz zgłoszeniowy dostępny jest na stronie internetowej uczelni. Ważny jest czas, bo przy rekrutacji obowiązuje zasada pierwszeństwa. Wiele pielęgniarek i pielęgniarzy pracujących w zawodzie nie ma tytułu licencjata. Dla nich to ogromna szansa.
Według wiedzy, jaką posiadamy z Okręgowej Izby Pielęgniarek, jest czynnych zawodowo ponad trzy tysiące pań. Z tego niewielka tylko część posiada wyższe wykształcenie i około setki bodajże tytuł zawodowy magistra. Więc na pewno potrzeby są duże.
Tytuł licencjata w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej można uzyskać w rok. Zajęcia odbywają się w trybie zjazdowym, także udział w nich nie powinien być kłopotliwy dla osób pracujących.
Miłośników dwóch kółek wciąż przybywa. Ścieżki rowerowe